Witam wszystkich. Tym razem wybraliśmy się na łowisko w Maciejowicach. Ściągam tylko pies.
Dzisiaj z ekipą na staw zawijam, łowić rybki damy radę.
Kurwa się nie odbił, wiesz?
Moskitom na start musimy zrobić piknik, by zabić głód okrutny, mieć siłę, gdy szarpie wędka, by nikt się nie czuł smutny jak karpie na święta. Na wstępie rozłóż leżak lub mały fotel, następnie usiądź gdzie trzeba, no i trzymaj kołowrotek, otwórz pierwsze piwko, później czwarte i siódme, byś nie znudził się szybko w upalne popołudnie. Jak łowisz z kumplami, to powiedz na głos, że za tymi chłopakami gotów jesteś skoczyć w wodę i nie straszne ci delfiny, rekiny, łabędzie, bo gdy łowimy, to nie myślimy, co będzie. Chciałbym kiedyś złowić lina i się nim zachwycać, lecz jedyna lina, jaką mam, to kurwa holownicza. Nielegalnie wciąż gramy, niepotrzebne nam karty i wyłowione mamy na Polski Związek Wędkarstwa. Wyłowione te szczupaki, wyłowione te makrele. Ja nie jestem taki i zawsze z ziomkami się podzielę. Wyłowione mam węgorze, wyłowione też sandacze, nigdy ryby nie kłaść na podłodze, bo dziwnie skacze. Mam wyłowione te szczupaki, wyłowione te makrele. Ja nie jestem taki i zawsze z ziomkami się podzielę. Wyłowione mam węgorze, wyłowione też sandacze, nigdy ryby nie kłaść na podłodze, bo dziwnie skacze. Gdy mamy ochotę zarzucić, wtedy myślimy o rybkach i nie damy się zagłuszyć. Kiedy łowimy na żywca, zapamiętaj jedną rzecz: leszcze mają sporo ości, więc wydłubać musisz je, nim zakrztusi się grono gości. Rybak bez wędki jest jak król bez berła, chyba że złowisz małże, no a w środku będzie perła. Załóż moro, umyj zęby głupi, posłuchaj, nie uczą jak masz wyławiać, wiedzieć musisz, że łuski w portfelu muszą się zgadzać, moi ludzie chodzą brudni w zimowych miesiącach, Karpatie czy coś utrudnił i nie mają się gdzie kąpać. Broń to rozkaz, a gdy spławik idzie na dno jak forma bobrowca, pociągnij mocno do siebie, postaraj się chłopak, a i tak utoniesz w gniewie, gdy wyłowisz kalosza.
Całkiem ładny. No i trafił się całkiem ładny karpiszonik. No walczy ładnie. Cóż my sobie tutaj założymy? Może wanilia. Dwunastka. Sztuk dwie. Może jakiś głodny karp się skusi.
Dobra, gotowe. Czas na rzut. Koniec.
Yeah! Płynę na łajbie, dawno rozwinąłem żagle. Złowię Moby Dicka, dzisiaj jestem Rexem Huntem. A ta wredna Huntem, codziennie jej szukam i na pewno ją znajdę. Miałem branie za mało lata na wyciągnięcie ręki, ale byłem jeszcze za cienki i połamałem moje wędki. Nade mną nieba błękit, w powietrzu czuję sukces. Może nie dziś, może nie jutro, ale dorwę ją wkrótce. Mówili mi, nie wypływaj, bój się sztormów, bój się Posejdona, będziesz potępiony, Tomku. Ma łódka to nie arka, a ja nie jestem Noe. To prywatna walka, sam na sam ze żywiołem. Płynę po rekord Polski, świata i kosmosu. Wydaję na to, że to na ty nie masz prawa głosu. Choć tyle osób, ile metod, tyle haków, ile przynęt. Po swojemu płynę, po swojemu płynę. Opuszczam kotwicę, jestem na miejscówce. Dopiero przypłynąłem, już leci kulka po kulce. Siedzę na szczycie, na zielonej górce. Złowię Moby Dicka i to wkrótce. Z pokolenia na pokolenie płynie wiedza. Słuchaj dzieciak, zawsze sporna będzie miedza, a ludzie będą chcieli wrzucić łódkę ci do pieca, byś nie popłynął dalej i o sieciach się nie dowiedział. To tyle dzieciak, wracam do swojej wyprawy. Mów mi Krzysztof Kolumb, jestem świata ciekawy. Sygnał echo sondy zamieniam na głos pikawy. I jestem wolny, choć pode mną ocean lawy. Kiedy go przypłynę, uśmiechnie się fortuna. Za pomyślne wiatry składam modły u Neptuna. Cel cenniejszy dla mnie niż każda kasy suma. Tak pachnie natura, lepiej od
O nie chlap tam gość. Fajna bułeczka. Taki tłuściutki. Mały, ale gruby. Zobaczymy, ile waży.
pięć kilo.
Weź go odpalić. Tu wywozimy zestaw łódką opisywaną w jednym z naszych poprzednich filmików. Gdy ja kończyłem wywozić zestaw, w moim teamie znowu była ryba.
Ale zaczepiam swoje.
Mm. Nie chcę się poddać.
Idzie teraz.
Zabrać ci? Poczuł wodę. <laughs>
Spokojnie bardzo. Dobra, wypuszczamy go. Nie ma co go męczyć.
Tak, on już chce popływać.
Kończymy dzisiejszą przygodę. Kilka ryb udało się wypracować. Także jesteśmy zadowoleni.